Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W październiku Spooky Scary. Każdego dnia października tego roku 2022 będą działy się równie ciekawe rzeczy, podobnie jak w czerwcu. I uwaga, uwaga, to nie są przelewki. To jest prawda, to nie jest kłamstwo, to nie jest fałsz. To jest prawda. I teraz macie dowód na istnienie. Oczywiście tak naprawdę was witam wszystkich bardzo serdecznie. Halo, halo, jestem Almajne i to jest 1 października 2022 roku o godzinie 15:17. Kiedy teraz tego właśnie vloga nagrywam. Słuchajcie, mój brat bliźniak obudził się, ale go nie ma, więc o tyle dobrze, że go nie ma na razie. Wróci on dopiero o 19. Więc no jeszcze tam z 3,5 godziny ponad. I ogólnie chciałbym wam powiedzieć, że dzisiaj jest Spooky Scary październik, tak? I no niestety to już będzie ostatni terror ogólnie 2022 roku. I chyba ogólnie to jest ostatni czas terroru ogólnie na moim kanale. Albo jeszcze w 2023 będzie terror. I 2024, ale to się zobaczy. Ale chyba tylko w 2022. No i oczywiście października 23 pojawi się niesłychana rzecz. Albo jeszcze sobie sprawdzę dokładnie którego, ale mi się wydaje, że 23. Czekajcie, co tutaj mówię? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Muszę tylko zobaczyć. Nie, słuchajcie, nie, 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 nie. Pojawi się ta niesłychana rzecz października 17, czyli w poniedziałek 17, czyli za 2 tygodnie w poniedziałek się pojawi, więc za 2 tygodnie i 2 dni, czyli za 16 dni dokładnie, października 17.
No i ogólnie po drodze będą się pojawiały również straszne filmiki. Albo po prostu no, z filmiki z gier, ale w strasznej, w sensie Alsline będzie nagrywał. No i słuchajcie, też tak ogólnie patrząc na ten mój plan tutaj filmów, czekajcie chwilę. Patrząc na ten mój plan filmów, to dzisiaj do nagrania, to dzisiaj mam do nagrania, tak, teraz robię vloga Spooky Scary Październik, ale słuchajcie, to jest drugi film, jaki wrzucę. Pierwszym filmem jest po prostu Spooky Scary Październik. I to będzie bodajże filmik pewnego mężczyzny, który gra na pianinie albo na fortepianie. No i to po prostu będzie Spooky piosenka, którą bardzo dobrze znacie, typowo na Halloween, Spooky Scary Skeletons, na pewno coś wam tu mówi. I to będzie w wersji granie na pianinie albo fortepianie. To będzie pierwszy film, jaki dzisiaj wrzucę, ale drugim jest właśnie ten vlog, jakiego nagrywam. Ale to pierwszy film właśnie, jaki nagrywam dzisiaj, więc... No i potem oczywiście Spooky Scary Skeletons będzie to... Będą to członkowie mojego Almine Mine Teamu. W ogóle miałem wczoraj, pamiętam, u ekipy być, ale nie byłem. I no... Jakby... Wczoraj Dawcio miał urodziny, no i ogólnie pewnie nie mogłem tam do nich iść. Chociaż nie jestem pewny, no nie mówił mi, tak. I dzisiaj, słuchajcie, też nie będę mógł, jutro też raczej nie. Ale postaram się w przyszłym tygodniu, żeby pójść do ekipy, czyli 8-9. To jest sobota, niedziela oczywiście, 8 października i 9 października. I tak jeszcze z takich tematów to myślę, że wszystko. I oczywiście dzisiaj ostatnim filmem, co w ogóle też naprawdę wam gały oczne wypali, że tak powiem, to będzie... Czekajcie, bo ja nie schowałem planów, kurde. To będzie... Może znacie te różne creepypasty takie z tych różnych gier, albo ogólnie te creepypasty, jakie tam opowiadałem, na przykład Slender, Siren Head, The Rake, coś takiego, SCP na przykład jeszcze, Five Nights at Freddy's. To ogólnie to wszystko, słuchajcie, to wszystko. Tam jest muzyczka taka podkładana od takiego Kevin MacLeod. Też może coś wam to mówi, ale no nie musi, wiadomo, nie? Bo na przykład te Spooky Scary Skeletons jest wiadomo, że popularniejsze od takiego Kevina MacLeoda, chociaż może z drugiej strony tak nie być. Może to być jednak Kevin MacLeod popularniejszy, ale tam...
Do rzeczy, słuchajcie, będę ja i oczywiście Alsline będziemy ustawiali premiery. Albo może tylko ja będę ustawiał premiery na te Kevin MacLeodów. Na te, Boże, co ja gadam, na horrorowe piosenki Kevina MacLeoda, słuchajcie. To będą losowe piosenki. Od A do Z, słuchajcie, prawdopodobnie będą, albo losowo. Zresztą sami zobaczycie. To będą, słuchajcie, piosenki po prostu horrorowe od Kevina MacLeoda. W playliście będziecie mogli się odsłuchiwać. Oczywiście wiadomo, że prawa autorskie tam załatwię. Albo w sumie może nie mieć praw autorskich, mogą nie mieć te piosenki, nie będę musiał, więc lepiej by było, gdybym nie musiał, bo to wiadomo, że szkoda pieniędzy albo tam po prostu szkoda to jakoś załatwiać. Nawet nie wiem, słuchajcie, jak się to załatwia, ale jakby były te copyrighty różne te właśnie, no to bym musiał to załatwić. Teraz od razu jakbym skończył na przykład tego vloga. No ale słuchajcie, to będą premiery. Po prostu. Te piosenki horrorowe Kevina MacLeoda. No i dzisiaj będzie pierwszy odcinek i jutro będzie drugi. Więc no, w weekendy będą się pojawiały co dwa odcinki. Sobota, niedziela. Tam będę musiał chyba w jednym dniu w piątek wrzucić dwa odcinki chyba. Jak tak przejechałem oczyma, to tak spojrzałem się, tak przejechałem oczyma i no tam czytałem, że chyba piątek 29 października chyba. Nie, 28 jest w piątek. To tam muszę dwa odcinki chyba wrzucić. I ogólnie też tak już nie mówiąc o tym ogólnie, już ogólnie kończąc ten temat, sami będziecie widzieli. To ogólnie ja już chyba zakończę tego vloga, no 8, ponad prawie 8,5 minuty. Więc no długo, bardzo długo. I co? Ja zakończam go w tym momencie. Dziękuję wam bardzo. Oczywiście jak Alsline będzie, to spokojnie. Nie dawajcie się wystraszyć, on nic wam nie zrobi. Nie bójcie się. Jedynie was może wystraszyć, ale spokojnie, nie wystraszy was tak, że koszmary wam się będą śniły. Ale tam chyba jeden film, jaki on wrzuci, albo nawet dwa, jak obejrzycie, to możecie mieć ten koszmar. Ale słuchajcie, nie będę wam mówił. To na pewno w październiku się pojawi. Zresztą będziecie może widzieli po tytułach, że to na pewno będzie bardzo straszne, ale mam nadzieję, że aż takich straszydeł wam nie da. No ale słuchajcie, wiadomo, że od tego właśnie 17 października będzie też wrzucał straszne filmy takie jak od 10 czerwca do 30 wrzucał. Na przykład pierwszy, na przykład username 666, coś takiego.
No i co? Dziękuję wam ostatni raz za oglądanie, przedłużyłem o kolejną minutę. Teraz już naprawdę się z wami żegnam. Trzymajcie się i nie dawajcie się, pamiętajcie. Bądźcie dzielni, on nic wam nie zrobi. <sighs> Pa, pa.